I łączymy się z Brukselą, gdzie jest Wojciech Gnat, Prawo i Sprawiedliwość, europejscy konserwatyści i konserwatorzy. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Ciekawe, czy w Brukseli też taka ładna pogoda jak w Warszawie, ale Pfizergate, taka trochę przemilczana, jakoś przeszła bokiem, a to jeśli chodzi o afery, to wymiar finansowy tej afery chyba największy od wielu, wielu lat.
Tak.
Mirona cię szczególnie zainteresowana szczepionkami.
Tak. Tak, jestem zainteresowana i jeszcze pytaniem, jak się witamy, czy bonjour, czy szczęść Boże, bo pan Tak, a jeszcze kochani, kochani.
<laughs> Witajcie kochani, jeszcze możemy. <laughs>
Ale wracamy do Pfizergate i umowy na prawie 2 miliony szczepionek. Unijny sąd orzekł, że
Tak jest.
Miliardy nawet.
miliardy, miliardy,
Tak.
Miliardy, tak, miliardy od Pfizera, tak.
ach, miliardy. Tak, nie szczypią się.
Miliony to jakieś nawaciki, tak.
Tak, na waciki. Unijny sąd orzekł, że Komisja Europejska nie miała prawa odmówić ujawnienia SMS-ów z 2021 roku i pani Ursula von der Leyen miała ujawnić te SMS-y z szefem,
Tak.
to były SMS-y z szefem Pfizera.
Pfizera, tak jest.
Tak, wyrok, jak wiemy, jeszcze jest nieprawomocny. I jak to w tej Brukseli jest komentowane? Czy też taka cisza właśnie jak u nas w Polsce?
Jest, powiem tak, przyznam się szczerze, jest dosyć cicho w mediach głównego nurtu na ten temat, ponieważ jest to sprawa niewygodna dla Komisji Europejskiej, kompromitująca szefową Komisji Ursulę von der Leyen.
Tej praworządnej?
Tak, dokładnie, tej praworządnej Unii, Komisji Europejskiej, która coraz częściej ma problem z praworządnością, z przejrzystością, ponieważ nie tylko sprawa szczepionek, ale chciałbym przypomnieć, że kilka miesięcy temu Europejski Trybunał Obrachunkowy opublikował raport, w którym wskazał, że pieniądze z Komisji Europejskiej trafiały do NGO-sów w sposób nieprzejrzysty. Co więcej, za pieniądze Komisji Europejskiej wspierany był lobbying, który realizowany był w Parlamencie Europejskim po to, aby namawiać europosłów z różnych krajów członkowskich do popierania zielonej polityki Komisji Europejskiej.
No, bardzo przejrzyście za to pani Ewa Kaili dostawała te w walizach.
Oj tak.
To przejrzyste było bardzo.
O, dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
<laughs>
Pani Ewa Kaili dalej tutaj w Brukseli, już poza Parlamentem Europejskim, ale spaceruje, można ją spotkać, także włos z głowy jej jak na razie nie spadł.
No dobra,
Spaceruje z dozorem.
co się mówi w Unii Europejskiej o wyborach w Polsce? Bo to niemiecka prasa przynajmniej bardzo zaniepokojona wynikiem pierwszej tury wyborów. Ale co w Brukseli?
Tak, niemiecka prasa zaniepokojona. Niemcy spoglądają z niepokojem na to, co się dzieje w Polsce, ponieważ doskonale wiedzą, że jeśli w Polsce dojdzie do zmiany władzy, ponieważ wybór nowego prezydenta z obozu konserwatywnego może posypać jak domek z kart tą układankę koalicji 13 grudnia. Niemcy mają nowy rząd, którym zapisano w umowie koalicyjnym bardzo ambitne cele nie tylko dla Niemiec, ale dla Unii Europejskiej, dla Polski. Niemcy doskonale wiedzą, że mając Donalda Tuska za wschodnią granicą, mogą pozwolić sobie na więcej w relacjach z Polską. Między innymi do umowy koalicyjnej w Niemczech wpisano ETS 2, realizację ETS-u 2, czyli podatku od ogrzewania i transportu, wobec którego Donald Tusk na początku prezentacji prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej, która trwa od stycznia, kończy się w czerwcu, nie ma na razie żadnego sukcesu, praktycznie nic nie robi, zapowiadał sprzeciw. Tego sprzeciwu nikt nie słyszy.
A Niemcy, zdaje się, mają ambitne cele, jeśli chodzi o przepędzanie migrantów na polską stronę, ale kogo Unia Europejska popiera w tych wyborach? Bo to...
Unia Europejska wspiera Rafała Trzaskowskiego. Wspiera Rafała Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski jest, można powiedzieć, produktem unijnego systemu, ponieważ warto przypomnieć, że kariera Rafała Trzaskowskiego zaczęła się właśnie w Brukseli. W Parlamencie Europejskim pracował jako doradca polityczny w Europejskiej Partii Ludowej. I z tych głosów, które ja tutaj słyszę na korytarzu, to duży wpływ właśnie niemieckich europosłów, którzy byli zwolennikami federalizacji Unii Europejskiej, to oni wpłynęli na Donalda Tuska, aby w 2009 roku Rafał Trzaskowski został biorący miejsce do Parlamentu Europejskiego. Szanowni Państwo, zwróćmy uwagę na to, jak potoczyła się kariera polityczna Rafała Trzaskowskiego. On zaczynał w Parlamencie Europejskim, on nie przeszedł żadnej ścieżki samorządowej, ścieżki krajowej, parlamentarnej. On od razu z doradcy politycznego w Europejskiej Partii Ludowej, w której rządzą Niemcy, stał się europosłem. Z europosła został ministrem, później Tusk dał mu prezydenta Warszawy, a teraz chce mu dać prezydenta. Polacy nie mogą się na to zgodzić.
No dobra, ale wróćmy do Niemiec, którzy ostatnio jakoś nie głaskali Donalda Tuska, bo no to jest ta sama ekipa.
No, raczej
To jest dosyć jednak zaskakujące, bo pupilek spełniający wszystkie życzenia Niemców, no jednak został przez kanclerza Merza potraktowany dosyć obcesowo, żeby to delikatnie określić.
Tak, pupil z drugiego wagonu.
pokazano mu, gdzie jest jego miejsce. Tak, tak, tak.
<laughs> Pupil z drugiego wagonu i
Nic nie mamy oczywiście do tego, żeby jeździć drugą klasą, tak? No ale jednak.
tak. To nawet nie była druga klasa, to był drugi wagon, wagon, w którym nie zapadały żadne ważne decyzje. Z jednej strony uważam, że wzięli go na tą wyprawę do Kijowa, dlatego że Tuskowi bardzo na tym zależało. Chciał pokazać swoją sprawczość, ponieważ tak jak mówił, że Radka Sikorskiego, jego i Rafała Trzaskowskiego podobno nikt nie ogra. No, ja nawet nie widzę, że panowie chcieli grać.
No, tak, tak, to takiej trójcy, tak.
No ale dlaczego kanclerz pozwolił sobie na taki, przy kamerach, na taki gest palcem, ty idź tam do wagonu?
Tak, więc przyznam się szczerze,
No przecież to jest już, no poza wszystkim skrajny brak kultury.
ja myślę, że Donald Tusk przez lata jako szef Rady Europejskiej, później jako szef Europejskiej Partii Ludowej po prostu pozwolił się tak traktować, co jest przykre dla nas, jako dla Polski, jako dla Polaków. I ja myślę, że kanclerz Merz być może zapomniał, że kamery są włączone, po prostu zachowywał się tak, jak przez ostatnie lata, czy on, czy Ursula von der Leyen, wcześniej Angela Merkel, traktowali Donalda Tuska. Dziś oni wychodzą Dzisiaj Donald Tusk zaciąga duży dług u nich, to znaczy oni milczą w wielu kwestiach, między innymi nie reagują na to, co Donald Tusk mówi między innymi o pakcie migracyjnym, że Polska nie będzie przyjmowała dodatkowych kwot. Ursula von der Leyen milczy, mówi, powiem po 1 czerwca. Tak samo Donald Tusk jest przeciwnikiem ETS-u 2, tylko w słowach. Oni Niemcy milczą, nie komentują tego do wyborów.
Tylko do wyborów. <laughs>
I po wyborach spłacamy długi.
Dokładnie tak. Kilka dni temu. Dokładnie. Kilka dni temu francuski dziennik Le Monde napisał: wybory prezydenckie w Polsce, pomocna dłoń Ursuli von der Leyen dla Donalda Tuska. Zachęcam naszych radiosłuchaczy do przeczytania tego artykułu.
I tu musimy stawiać kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję. WojciechGnat, Prawo i Sprawiedliwość, Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy wprost z Brukseli był z nami.
Dziękuję bardzo.
Muzykę.
Poranek Radia Republika.